Ja z rodziną na prawdziwym koncercie. Jak menda sąsiad się o tym dowie, to się nie pozbiera. Oczywiście, kochanie, przecież tylko po to tu przyszliśmy. Niech sąsiad nie myśli, że tylko on ma pieniądze. Yy, mamo, tato, a przypadkiem nie przyszliśmy tu tylko dlatego, że dostaliśmy rabat dwadzieścia procent dla całej rodziny? Yy, no tak, rabat to jest drugi powód, czemu tu jesteśmy. A teraz już cicho, bo zaczyna się. Yy, kochani, zdaje mi się, że w tej scenie to sąsiad jest. Tato świnko, znowu alkohol robi? Nie, nie zdaje ci się, naprawdę tam jest sąsiad. Co ten złodziej tam robi? Mikrofon chce ukraść czy co? Skąd to światło się niby bierze, skoro na górze nic nie ma? A nieważne, włącz to jakiś bit, czy jak to się w końcu nazywa. Opowiem wam historię o moim sąsiedzie. To całą swoją rodzinę wychowuje w biedzie. Frytu zrób te miejsce dla pana taty świnki. To ja dałem mu rabat, więc przyszedł tu bez spinki. Ten chłopie to zawsze za promocjami goni.
Y, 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 mamo świnko, ten koncert to była trapa sąsiada.
Lecz teraz pożałuje, bo człowiek mu przydzwoni.
Ta menda chce mnie zistować przed publicznością.
Bo nagramy disa, gadał ty jest wrednie.
A my daliśmy się w to kręcić.
Ja wam już powiem prawdę, to on złodziejem pewnie.
Chwila, moment, to świnko, gdzie ty idziesz?
Do tego jeszcze maty. Jak wszystko to on robi, więcej niego, to ma roślinkę w obi.
Pokazać temu złodziejowi, kto tu rządzi.
Ten chłopie to zawsze za promocjami goni.
Przepraszam, tu nie wolno wchodzić.
Lecz teraz pożałuje, bo człowiek mu przydzwoni.
Ała. Pokonywałem dwa razy silniejszych podczas wbrew po mleko.
Bo nagramy disa, gadał ty jest wrednie.
A teraz przyszła kolej na sąsiada.
Ja wam już powiem prawdę, to on złodziejem pewnie. Do tego jeszcze maty.
Jednak na tego złodzieja użyję specjalnej techniki.
Jak wszystko to on robi, więcej od niego, to ma roślinkę w obi. Ukradłeś samochód i środki do życia. Ukradłeś także godność ta od ciebie spiernicza. Z godnością tak już jest, że wiek to ją obniża. A ty, drogi sąsiedzie, nawet ci ubliża. Więc plugawy złodzieju, przestań mi podskakiwać i wszystkie swoje winy wynocha odkupywać. Ha, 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 nie rozśmieszaj mnie tempaku. Nazywasz mnie złodziejem, ty gruby świniaku. Od świtu do nocy, ty alkohol chlejesz. Gdy wyjdziesz na kutki, ty od lasu mdlejesz. Twój syn bez przerwy krzyczy, twa córka patosiara. I koło to jest wina, to jasne, że ona stara. Twoja córka za to przechwala się iPhone'em. Myśli, że gdy ma kasę, nagle staje się Bogiem. Sorry, jakby wiedziała, skąd ty bierzesz pieniądze, raczej by się wstydziła, a nie, że ja tu rządzę. Kradniesz ty k***a wszystko, co w twoje ręce wpadnie. Choć nie jestem prawnikiem, to wiem, że to nieładnie. Zazdrościsz mi fury i to jest cała prawda. Gdy widzę twój samochód, to krzyczę Jezus Maria. Jakim cudem to jeździ, nikt na osiedlu nie wie. Jak na górce się trzyma, skoro tak mocno wieje. Przegrałeś całe życie, no i w korba skończyłeś. Nazywasz mnie złodziejem, godny nigdy nie byłeś. Ja przynajmniej żyję uczciwie, chociaż jak ty myślę o gotówce przypływie. Włamałeś mi się do chaty, myślałeś, że będę bierny, chociaż ty nie mówisz, że jestem biedny. Chwalisz się tym autem i swojej posiadłości. Na tym właśnie polega twoje poczucie wartości. A i wiem, że teraz powinna być twoja kolej, lecz to samo by powiedzieć wszystko o tobie. Tego, co nie ukradłeś, daję ci twoi rodzice. Ile ich o coś prosiłeś, to ja już tego nie liczę. Ciągle się przechwalasz, wszystkim się chcesz pokazać. Auto na dworze stoi, ciągle się nim przechwalasz. Twoje auto także na podwórku stoi, lecz czym to się chwala, co jest ga?